Mecenasem odcinka jest pomoc informatyczna kropka p l. Rozdział piąty. Cały dzień prawie zajęło Twardowskiemu przeglądanie papierów stryja. Znalazł je w doskonałym porządku, co go zmartwiło. Wiedział bowiem z góry, że znajdzie w nich tylko to, co zmarły chciał zostawić, że nie zawieruszył się tam ani jeden świstek z punktu widzenia stryja niepotrzebny. Przyczynków do rozwiązania męczącej go zagadki nie można było więc oczekiwać. Niemniej przeto znalazł wiele rzeczy, które go zainteresowały i które postanowił później studiować. Były tam stare papiery rodzinne Twardowskich. Osobno, te jedynie w pewnym nieładzie, schowane były wszelkiego rodzaju dokumenty, listy, notatki pozostałe po ojcu Zbigniewa. Znalazł tam nawet swoje cenzurki szkolne. Główną część tego archiwum stanowiły papiery osobiste stryja, przeważnie dotyczące spraw przemysłowych i handlowych, którymi się zmarły zajmował swego czasu. Wyglądało to tak, że można było na ich podstawie całą jego działalność odtworzyć. Był wreszcie cały szereg rękopiśmiennych referatów, memoriałów w kwestiach przemysłowych i handlowych, a obok tego i w politycznych, co bardzo Zbigniewa zdziwiło. Ostatnie nosiły daty sprzed roku tysiąc dziewięćset jedenastego, najdalej z początku czternastego. Z czasów późniejszych nic poza korespondencją z bankami, w których miał złożone kapitały i poza papierami dotyczącymi Turowa, nie zostało. Grzegorz połączył się telefonicznie z mieszkaniem warszawskim, którym opiekował się służący Michał i jego żona, i kazał je przygotować na dzień jutrzejszy dla swojego pana. Nazajutrz Twardowski wsiadł w limuzynę i pojechał do Warszawy. Po przyjeździe kazał sobie raz podać spis abonentów telefonów i szukał w nim Kolmara. Spotkał go zawód. Nazwiska tego nie było. Może już nie żyje, pomyślał ze swego rodzaju żalem. Potem zadzwonił do Osieckiego i zamówił się do niego na dzień następny. Z wolnej reszty popołudnia i z wieczora skorzystał, żeby przyjrzeć się Warszawie, której prawie nie znał. Zrobiła na nim przykre wrażenie. Za wiele biedy, za wiele hałasu i brudu, nieharmonijna mieszanina wschodu z zachodem. Z adwokatem rozmawiał tylko o interesach. Wziął od niego dokumenty, które mu były potrzebne i wystawił plenipotencję, powierzając mu prowadzenie swoich spraw. Zawiadomił go również o swoim zamiarze zamieszkania na pewien czas w kraju i natychmiastowym wyjeździe na krótki czas do Paryża. Po powrocie zjawił się u niego z prośbą, żeby na początek zechciał być jego mentorem na gruncie warszawskim. Następnego dnia siedział już w pociągu paryskim.
Zastanawiał się nad ciekawym zjawiskiem psychicznym, które go od dawna interesowało i według niego nie było tak proste, jakby się to mogło zdawać. Była to zależność myśli ludzkiej od miejsca, w którym człowiek się znajduje. Dopóki pociąg mknął ku granicy, przetrawiał wrażenia warszawskie, myślał o pogrzebie stryja, o Turowie, o księdzu, o Grzegorzu, nawet o psie Piorunie. Za Poznaniem wszakże, a zwłaszcza za granicą niemiecką, wszystko to niebieszczało. Traciło kontury, tonęło jakby we mgle, a za to coraz natrętniej narzucały się jego myślom sprawy, które ją pochłaniały przed śmiercią stryja, jego zajęcia, rzeczy, które postanowił sobie zrobić w najbliższym czasie, ludzie, którzy mu do tego byli potrzebni. Za granicą belgijską myśl jego żyła już całkiem w Paryżu, w tamtejszych stosunkach, wśród tamtejszych ludzi. I sam już teraz był człowiekiem mniej podobnym do tego, który siedział w Turowie i rozmawiał z Grzegorzem. Na Gare du Nord czekał go uśmiechnięty Laurent, jego służący od lat sześciu, pracowity i pewny, wypróbowany podczas długich podróży Twardowskiego, kiedy mieszkanie pozostawało na jego opiece. Miał on przygotowany samochód, którym zawiózł pana do jego miłej garsoniery w pobliżu Trocadero. Laurent ze smutkiem się dowiedział, że monseigneur zabawi w Paryżu tylko trzy tygodnie, w ciągu których zrobi kilkudniową wycieczkę do Londynu, a potem na nieokreślony czas pojedzie do Polski. Pocieszyło go podwyższenie pensji za czuwanie w dalszym ciągu nad mieszkaniem. Domyślił się też, że pan teraz, po śmierci stryja, musi być bardzo bogaty i wyraził gotowość pojechania z nim do Polski. Otrzymał odpowiedź, że potrzebny jest w Paryżu, w którym pan nie ma zamiaru nigdy zwijać swojego mieszkania. Tymczasem przypadła mu praca pakowania rzeczy, papierów i części książek. Była to praca trudna, bo o każdą niemal rzecz trzeba było pytać, czy zostaje, czy idzie do kufrów. Trzy tygodnie upłynęły niepostrzeżenie. Ze zwykłą sobie systematycznością i umiejętnością zużytkowania czasu Twardowski wszystko załatwił, o niczem nie zapomniał, widział wszystkich ludzi, których zobaczyć sobie postanowił i nie stało się w tym czasie nic szczególnego uwagi. Tylko kiedy pod koniec pobytu za granicą wracał z Londynu do Paryża, zdarzyło mu się coś, co dało mu dużo do myślenia. Po wylądowaniu w Calais zajął zarezerwowane miejsce w pullmanowskim wagonie i zaczytał się w książce, którą świeżo był kupił w Londynie. Od czasu do czasu, jak to było jego zwyczajem, robił ołówkiem notatki na włożonej w książkę kartce papieru. Naraz wpadły mu w ucho słowa. Look here, Colmar.
Twardowski drgnął nieznacznie. Kolmar. Nazwisko podane mu przez Grzegorza. Podniósł oczy od książki i spojrzał w stronę, skąd go te słowa doleciały. Po drugiej stronie przejścia przy sąsiednim stoliku siedzieli dwaj mężczyźni, ze sposobu noszenia się i z ubrania najklasyczniejsi Anglicy. Z rysów wszakże, gdy im się przyjrzał, niewątpliwie Żydzi. Prowadzili rozmowę przyciszonym głosem, ale widoczne było, że się kłócili. To sprawiło, że jeden lub drugi od czasu do czasu głos podnosił. Natychmiast wszakże się spostrzegał i zniżał głos aż do prawie szeptu. Obaj byli młodzi. Ten, którego sąsiad nazywał Kolmarem, był poniżej trzydziestki. Twardowski spuścił oczy na książkę, udawał, że czyta i notuje, ale próbował słuchać. Dochodziły go tylko pojedyncze wyrazy. Wśród nich często powtarzał się wyraz Tugela, czasami Tugela River. Coś mówią o południowej Afryce, rzekł do siebie. Zrezygnował już z dowiedzenia się, o czem mówią ci dwaj jegomoście, z których jeden nazywał się Kolmarem, gdy naraz głosy ich się podniosły. Tym razem mówili po polsku. Widocznie sprzykrzyło im się kłócić półgłosem, nieodpowiadającym napięciu ich namiętności, więc zdecydowali się głos podnieść, żeby ich wszakże nie podsłuchano, przeszli na język egzotyczny, mało znany na zachodzie. Wszak nikt w sąsiedztwie nie wyglądał na Polaka, a najmniej ze wszystkich ten pan zaczytany i robiący sobie notatki z książki. Kolmar mówił po polsku wcale czysto i swego towarzysza mówiącego z angielska nazywał bądź Jamesem, bądź Stewartem. James Stewart, rzekł do siebie w duchu Twardowski. Jak sobie pozwolić na nazwisko, to już na dobre. Słyszał teraz, co mówili i zorientował się od pierwszej chwili, że mówią rzeczy interesujące. Miał biegłość w robieniu notatek, miał nawet własny system stenografii. Zaczął tedy spisywać najdokładniej całą rozmowę. Zapisał kilka kartek, których zapas miał zawsze pod bokiem. Robił to zaglądając ciągle do książki, niby z niej coś przepisując. Zachowywał się jak najordynarniejszy wywiadowca policyjny. Uspokajał wszakże sumienie tem, że mając tropić łotrów, którzy według słów Grzegorza zamordowali jego stryja, nie może się bawić w żadne skrupuły. Dwaj jego współpasażerowie znikli mu z oczu na peronie w Paryżu. On zaś, przyjechawszy do swej garsoniery, notatki schował do biurka i przebrawszy się, wyszedł na miasto. Wieczorem miał obiad w restauracji, na który zaprosił go jeden z jego znajomych. Rano był zajęty. Dopiero po południu mógł zabrać się do przepisania zanotowanej w wagonie rozmowy. Przepisał ją porządnie, na maszynie, potem uważnie ją odczytał.
Rozmowa toczyła się pomiędzy dwoma nieznanymi mu ludźmi, w nieznanej obcej mu sprawie, a jednak prawie był pewny, że mu się ona przyda w walce z nieznanymi wrogami stryja. Wynikało z niej, że Żyd, starszy wiekiem, mogący mieć pod czterdziestkę, który nazywał się Stewartem i dla niewprawnego oka mógł nawet wyglądać na Szkota, był promotorem i prezesem Towarzystwa Kopalni Złota Tugela River Gold Company. Towarzystwo to było jak wiele podobnych zwykłym szwindlem. Nadto szwindel był nieudany, bo ludzie nauczyli się już w tych rzeczach ostrożności. Na udziałowców udało się połapać tylko pewną ilość drobnych rybek. Tymczasem z upadłością trzeba się spieszyć, zrobić ją przed najbliższym terminem wypłacania dywidendy. Kolmar, który był jednym z cichych agentów Stewarta do napędzania udziałowców, nic nie upolował, za co mu tamten robił gorzkie wyrzuty. Obecnie wszakże Kolmar miał złapać grubszą rybę, jakiegoś bogatego szlachcica polskiego. Żądał wszakże niesłychanie wysokiej prowizji. Stewart mu wykładał, że to się nie da rachunkowo przeprowadzić. Zapewniał, że on nie myśli dla korzyści Kolmara siedzieć w więzieniu. Rozmowa rozwijała się dalej w następujących terminach. Kolmar. Ty i tak będziesz musiał zwiać do Anglii, bo inaczej cię zamkną. Stewart. Dokąd pojadę? Człowiek z twoją głową może zrobić dużą karierę w Sowietach. Stamtąd cię nie wydadzą. Ta, tylko na miejscu rozstrzelają. Dziękuję zresztą, żeby długo nie gadać moje ostatnie słowo, to podzielimy się fifty fifty. No nie mogę. Przecież to moje własne pieniądze. Jak to twoje własne pieniądze? Czyś ty zwariował? Moje własne. Jeżeli dasz mi słowo, że będziesz trzymał język za zębami, to ci powiem dlaczego. No. Słowo? Słowo. Ten szlachcic ma córkę. Dziewczyna F F. Ja się do niej palę. Przytem, jak się ma taką kobietę, to jest co pokazać. Można robić interesy. On więcej dzieci nie ma. Ja się więc z nią ożenię. To i takiego majątek będzie mój. Więc jak on straci na Tugula River, to i ja tracę. Dlaczego się w to pakujesz? Odpowiedział kompan podróży. Bo póki ojciec ma majątek, ona za mnie nie wyjdzie. Najpierw muszę starego zrobić bankrutem. Mój tata kupi jego majątek dla mnie, a to bardzo piękna posiadłość. Jak ona nic nie będzie miała, a ja będę miał ich majątek, to wtedy interes zrobiony. Ona zostanie panią Kolmar. To jest na ciebie za mądry interes. To ci się nie uda. Ty zrobisz coś takiego, co popsuje całą kombinację. Jeszcze nie wiadomo, czy ten szlachcic pójdzie na Tugula River. Turner pisze, że on już poszedł. Słuchaj, czy ty nie mógłbyś pamiętać, że to nie jest teraz Turner, ale Sir Joseph Turner? A przepraszam, to tak z przyzwyczajenia. Kiedy ty będziesz James Stewart? A może ty chcesz od razu zostać pretendentem do tronu szkockiego? Don't be a fool. To z tobą nie można rozmawiać na serio o biznesie.
To dlaczego powiadasz, że ten szlachcic jest już gotów? Jak on się nazywa? Dowiesz się, gdy dojdziesz ze mną do zgody. Sir Joseph mi powie. Nie powie, bo on trzyma z moim tatą. No dobrze, powiedz więc, jak dokładnie się ten interes Kolmar przedstawia. Widzisz, on posiada ładny majątek, ale dosyć obdłużony. Teraz, gdy zboże tanie, on nie ma wcale dochodu. Wszystko zabierają procenty i podatki. To mu się wszystko przykrzy. Więc myśli majątek sprzedać i rzucić w jaki wielki interes. On uważa, że ma głowę do interesów, a jest idiota. Nie wierzy w polskie interesy i chce je robić za granicą. A w zeszłym roku poznał się przez mojego tatę w Paryżu z Sir Josephem. Ogromnie się zaprzyjaźnili, bo mu imponuje szlachcic angielski. Jednocześnie człowiek znający się na wielkich interesach, rozumiesz? Nie domyśla się nawet, że to jego dawny kompatriota. <laughs> W tym miejscu obaj wybuchnęli śmiechem. Kolmar kontynuował. Otóż teraz naznaczył sobie rendezvous z Sir Josephem w Paryżu, żeby się jego poradzić. Jest tam już od tygodnia. Sir Joseph wskazał mu Tugula River jako najlepszy sposób zrobienia wszelkich pieniędzy, no i szlachcic strasznie się zapalił. Sir Joseph mu powiedział, że ty będziesz w tym czasie w Paryżu i on czeka teraz na ciebie. Ty musisz zrobić minę niechętną. Udziałów już niewiele, wolałbyś, żeby zostały w Anglii. I dopiero gdy bardzo będą prosili, zrobisz to dla takiego znakomitego człowieka jak Sir Joseph, nie dla tamtego. Nie zgodzisz się dla szlachcica, ale wpuścisz go do interesu właśnie ze względu na Sir Josepha. Rozumiesz? Ale on przecież nie ma gotówki, odpowiedział współrozmówca. Ale nic nie szkodzi. Zgodzisz się poczekać. On poleci do Polski sprzedawać majątek. Teraz przy braku gotówki nikt nie kupuje, a jak kto kupuje, to grubo poniżej wartości. Będzie mu się spieszyło, więc tata zrobi mu grzeczność jako przyjacielowi. No i ten majątek kupi. Szlachcic będzie więc miał gotówkę za parę tygodni. To może się udać. To się na pewno uda. Tylko pamiętaj, w Paryżu ja nie istnieję. Nie znamy się, nigdy się o mnie nie słyszał. Dalsza rozmowa była targowaniem się o podział łupu. Nie była ona dokończona, gdyż pociąg stanął w Paryżu. Twardowski, odczytując sobie ten protokół, powoli widział całą sprawę jak na dłoni i uplastyczniał sobie rolę poszczególnych aktorów. James Stewart, Sir Joseph Turner, alias Żyd Turner, młody Kolmar, czy może raczej Kulmer, jak sądzić należało z brzmienia nazwiska, wreszcie jego ojciec, kto wie, czy nie największy z tych wszystkich łotrów mieszkający w Polsce.
Ostatni jedynie go tak naprawdę interesował. Wiele przemawiało za tym, że jest to właśnie osobistość, za którą Grzegorz tak tęsknił. Schował więc do teki oryginalny dokument. Był pewien, że dochodzenia przeszłości stryja zmuszą go do trudnej walki i przypuszczał, że w tej walce protokół z rozmowy w wagonie może się okazać bardzo przydatną bronią. Nasunęła mu się myśl, że gdyby wiedział, kto jest owym szlachcicem upatrzonym na ofiarę przez oszustów, mógłby go ostrzec. Z drugiej atoli strony, nawykły do roli obojętnego obserwatora, miał wstręt do mieszania się w cudze sprawy. Świat się nie zawali od tego, że jeden więcej głupiec da się okraść łotrą. To takie zwykłe. Wprawdzie zajęcie tajemnicą stryja musi go wyprowadzić z roli obserwatora, no ale to co innego. To sprawa bardzo mu bliska, poniekąd jego własna sprawa. A kto wie, czy dla jego celów w tej sprawie nie lepiej, żeby się to planowane oszustwo udało. Może to doprowadzić do wydobycia na wierzch owego tajemniczego Kolmara czy Kulmera. Po paru dniach Twardowski opuścił Paryż. Pojechał prosto do Turowa. Raz dlatego, że chciał się w nowej siedzibie urządzić, rzeczy swoje w domu rozlokować. Powtórę, że miał nadzieję czegoś jeszcze na miejscu się dowiedzieć. Była to powieść Romana Dmowskiego, napisana pod pseudonimem Kazimierz Wybranowski, pod tytułem Dziedzictwo. Udźwiękowienie, efekty specjalne i użyczenie głosu Marek Miśko. Mecenasem odcinka jest pomoc informatyczna kropka p l.